że z początku to było dla mnie trudne, bo to jest inne pokolenie, mają inne pomysły, inny tok myślenia, mówił szczerze. Ale zamiast budować mur, postanowił zbudować most. Zrozumiałem jednak, że nie mogę z nimi walczyć. Zamiast tego mogę im pomóc, bo koniec końców widzę, że oni mogą pomóc mnie. Wiele się od nich nauczyłem. To jest kwintesencja mądrości i przywództwa. Lewandowski z łowcy bramek ewoluował w mentora. W lidera, który nie tylko ciągnie drużynę swoimi golami, ale i buduje ją swoim doświadczeniem. I właśnie w momencie, gdy słuchamy tych wszystkich niezwykle budujących słów o sile jego ciała i umysłu, los postanowił zadrwić z niego w okrutny sposób. Jak wiemy, kilka dni temu Barcelona poinformowała, że Polak doznał urazu mięśnia dwugłowego w lewej nodze. Ta kontuzja, która może wykluczyć go z pierwszego meczu nowego sezonu z Mallorcą, jest bolesnym przypomnieniem, że nawet tytan pracy i profesjonalizmu nie jest niezniszczalny. Wywiad Roberta Lewandowskiego dla BBC to portret sportowca absolutnego. Człowieka, który nie walczy z czasem, ale który zmusił czas, by to on dostosował się do niego. Niefortunna kontuzja jest tylko chwilową przeszkodą. Nie zmienia ona obrazu całości. Obrazu legendy, która na progu 37 urodzin nie patrzy w przeszłość, a z uśmiechem i pewnością siebie spogląda w przyszłość. Bo jak sam powiedział, to młodsze pokolenie wciąż musi go gonić. A ten pościg, ku radości nas wszystkich, wciąż trwa. Czy według was Lewandowski może grać na najwyższym poziomie jeszcze kilka lat? Piszcie w komentarzach, jak długo widzicie.